Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Pan Kurczak, i dzisiaj będziemy grali w Age'a, oczywiście, ale tutaj mamy takie bardzo ciekawe mapy. Jak tutaj wejdziemy w gry, mapy i tutaj mamy cztery mapy. Ziemia, 4269 prowincji, czyli klasyczne. Tutaj widzimy, jak to wygląda. Stop! Chciałem tylko wspomnieć, że prawie nikt, kto ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału. Jeśli tobie podobają się moje filmy, to pomyśl o zasubskrybowaniu. Ja już nie kontynuuję i zapraszam do oglądania. Potem mamy Ziemia, 364 prowincji, jak z pierwszej gry Age of Civilization. Potem tutaj mamy mapę Kepler, która to jest w ogóle inna planeta. I ostatnio mamy tutaj dwa prowincje. Więc tutaj sobie klikniemy na to dwa prowincje i zobaczcie, co to jest. Tutaj jest tak, że tutaj wchodzimy, nowa gra i tutaj nam się zawsze losują dwa państwa. Więc wchodzimy, musimy trochę pieniędzy uzbierać i pokonać Szkotów. Pod koniec tego odcinka będziemy grali na nowej planecie, więc oglądajcie do końca. I tutaj musimy uzbierać trochę pieniędzy, żeby sobie jakąś... A, o kurde, ile mamy punktów na technologii, no to wszystko pójdzie w to, żebyśmy mieli najwięcej pieniędzy. Więc tutaj powinno zaraz nam wyjść na plus. Ej, co jest? Dobrze. O, Szkocja mi wojnę wypowiedziała, co jest? Dobra, wygraliśmy to. <laughs> Nie było to jakieś najtrudniejsze. Teraz, moi drodzy, będziemy grali na mapie z cywilizacji jedynki. Tutaj widzicie, te prowincje są bardzo duże. Bardzo duże, ale tutaj mamy dwa scenariusze. Tutaj jest campaign. Zobaczmy, co to jest. Aha, czyli jest po prostu mniej państw. Ale będziemy grali tutaj na tym współczesnym świecie. I tutaj może zagramy na przykład Węgrami, czemu nie? Dobrze, więc będziemy próbować sformować Austro-Węgry. Tutaj więc potrzebujemy wszystkie te tereny, potem tą prowincję Polski i tą prowincję Ukrainy, Rumunię oraz Serbię. Już mamy 76 tysięcy, więc robimy tutaj sobie wojska i będziemy już lecieć na Słowację. Dobrze, wypowiadamy wojnę i powinno się... Dobra, mamy to. Mamy Słowację i teraz będziemy się szykować na kolejne państwa. Dobrze, teraz wypowiadamy wojnę Czechom, więc lecimy. 25 tysięcy wojsk. Dobra, tutaj się obroniliśmy i tutaj też. Dobrze, już wypowiadamy wojnę Austriakom. Tutaj lecimy, mamy dużo armii, więc powinno się udać. Dobra, i mamy to.
Tutaj już mamy taki region środkowej Europy, więc to dobrze. Następnym krajem, któremu wypowiadamy wojnę, to jest Rumunia, więc wypowiadamy i 30 tysięcy starczyło, to dobrze. Wypowiadamy wojnę Serbom i lecimy. No i nie było to najtrudniejsze, więc teraz następnym krajem i ostatnim to będzie Polska. Mamy wojska, więc wypowiadamy wojnę Polakom. Dobrze, tutaj wchodzimy. I tutaj zobaczymy, czy się uda. Tutaj się obroniliśmy. Wchodzimy i wchodzimy dobrze. I chyba wygraliśmy tą wojnę. I wchodzimy tutaj na stolicę Ukrainy. Dobrze, przejęliśmy Polskę, więc bierzemy tutaj Ukrainę. Nie, jednak nie Ukrainę. Tutaj tak i tak. Dobrze. I tak będzie dobrze. A więc mamy wszystkie prowincje. Do Austro-Węgier niestety tutaj nie możemy sformować, ale wyobraźcie sobie, że to są po prostu teraz Austro-Węgry. O, teraz zmieniłem kolor oraz nazwę, więc teraz możecie. To są Austro-Węgry. No i teraz lecimy na nową planetę. Planeta ta nazywa się Kepler minus 22b, więc tutaj nie wiem dlaczego tutaj niczego jakby nie widać. Czy tutaj nie ma państw, ale potem jak już się wejdzie do gry, to już są państwa. Będziemy grać Polską oczywiście. Tutaj mamy tak. No i dobrze, ta mapa jest bardzo dziwna. Jak tutaj widzimy, na przykład Rosja graniczy z Włochami. Finlandia jest w ogóle obok Stanów Zjednoczonych. Dobrze, więc tutaj wstawiamy nasze wojska na granicy z Litwą. Co ciekawe, na tej mapie są tylko 30 państwa. Tutaj zbieramy trochę kasy i już rekrutujemy wojska. Dobrze, mamy tutaj 40 tysięcy, wypowiadamy wojnę i wchodzimy. I się przebyliśmy, więc mamy... Dobrze, więc przejmujemy i teraz chyba będziemy lecieć na Łotwę. Co się z Łotwą stało? Dlaczego ona taka się Estonia, co się z wami stało? Oni pewnie skolonizowali te tereny, które nie były przez nikogo zajęte. Mamy ponad 40 tysięcy wojsk, więc lecimy na Łotwę. Dobrze, tutaj się przebiliśmy, tutaj obroniliśmy się, więc wchodzimy. Na szczęście nie mają dużych wojsk, więc teraz będzie już bez problemu i przejmujemy. Bierzemy jako wasala, bo nam nie starczy na wszystkie prowincje i potem bierzemy ultimatum. Mamy tutaj wojska, więc wypowiadamy wojnę Estonii i mam nadzieję, że się uda, bo może być ciekawie. Tutaj się nie przebijamy, tutaj się przebijamy, przebijamy i przebijamy.
Niestety nam wchodzą do państwa, ale my to powinniśmy spokojnie obronić. No, trochę nas odbili, nie powiem, że nie, <laughs> ale nie szkodzi, bo tutaj już mamy nowe wojska i powinno się udać. Odbiliśmy nasze tereny, więc tutaj wchodzimy do państwa. Żołnierze mi umierają na Estonii, bo tam nie mam do nich dostawy, więc tutaj się rozprzestrzeniamy i tutaj musimy dostać po prostu dostęp do naszych innych wojsk. Tutaj kurde mnie cały czas przecinają, ja muszę się dostać do moich wojsk, bo zaraz mi tam wszyscy umrą. Dobrze, i się udało, dość dobrze. Więc tutaj została im ostatnia prowincja. No już podbiliśmy. Wasalizacja i dwie prowincje. Polska już jest taka dość masywna. <laughs> Nie powiem, że nie. W ogóle Irlandia tu jest. A Irlandia też tutaj jest. Znowu skolonizowali. Tutaj jesteśmy w Chinach. Tak jak sobie myślę, to nie wiem, czy nie byłoby dobrze, jakbym się wbił teraz w Chiny. Bo tutaj zobaczcie, tutaj oni są tutaj, a ja bym chciał tutaj podbić te tereny tutaj oraz te tereny tutaj. Więc chyba tak zrobię, więc wysyłam wszystkie wojska na granicę. O kurde, India przejmuje Chiny, ja muszę się szybko pośpieszyć, żeby nie zjedli Chin. Dobrze, nie było to trudne. Tutaj poproszę od Indii dostępu i spróbuję jakiś desant zrobić na Chiny. India się nie zgodziła, więc tutaj wysyłam na desant. A tutaj musimy im trochę pieniążków zaoferować. Na szczęście Indie się teraz zgodziły, więc tutaj wchodzimy na te tereny i tutaj też wchodzimy, ale się przebijają, o nie. Bronimy się. O nie, przejęli tereny, na których ja miałem wojska. O kurde, dobra, spróbuję wziąć pokój. Oczywiście nie chcę się z nimi bić. Dobrze, coś takiego. I mam nadzieję, że nie zgodzili się. Okej, o kurde, teraz jest problem. Nie mam asymilacji na tych terenach. Dobra, tutaj odbiłem, więc to dobrze. Przejmujemy, okej, dobrze, teraz mamy swoje tereny już. Tylko błagam, żeby Irlandia im nie dało do 2000. O kurde. Dobra, teraz trzeba kombinować. Dobra, wezmę te po prostu moje dwa prowincje i zobaczymy, czy się nie zgodzili się. O kurde. Dobra, jakoś się z tego wyciskamy. Tutaj musimy dużo wojsk robić. Tam się desant już będzie lądował niedługo. Oni plądrują, więc to jest bardzo dobrze, bo my wtedy mamy czas na stworzenie wojska. Więc będziemy chyba robić pierwsze ataki.
Okej, przebiliśmy się. Tutaj zabrakło trochę. Dobra, więc tak będzie git. I wchodzimy i nie przejmujemy. Desant się udał, więc to dobrze. Teraz będą się muszą skupić trochę bardziej tam. Atakuję tą jedną prowincję. Już się uda. 10 tysięcy wojsk. O kurde. To może być trudne. Ale wchodzę już na ich stolicę. Tylko tutaj muszę ich jakimś cudem odeprzeć. Chyba tutaj zrobię sobie jakieś większe wojska i potem najwyżej sobie tam przyjdą. Strasznie dużo. O nie, nie zrobiłem tutaj. O kurde, no to teraz muszę jeszcze trochę poczekać. Ale te wojska, które teraz mam, to już tam wysyłam. Tutaj muszę się przebić. Rekrutuję wojska, ale nie wygląda to za dobrze. 4000 na jedną prowincję. 12 tysięcy tam mieli. O kurde. <laughs> O kurde. Tyle mam do powiedzenia. O kurde. Robię po prostu wojska na wszystkich terenach. Mam nadzieję, że się jakoś obronię. 15 tysięcy. Wszystkich na granicę. Wszystkich. Tutaj muszę jeszcze też robić ruchy. Tutaj w Chinach. O kurde, no i się tam przebili. Mamy już 10 tysięcy w jednej prowincji, więc to się może udać. To się może udać. Już tutaj wchodzimy z tyłu, więc jest szansa. Wchodzimy i pokonujemy. Tu, dobrze, tutaj się próbują wbić, ale my się im nie dajemy. Dobrze, i teraz tutaj czekamy, aż nasze wsparcie przyjdzie. O kurde, no i <laughs> tam poszło nasze wsparcie. <laughs> Tutaj wyślę połowę, żeby tak nie mieć 17 tysięcy na jednej prowincji. Nepal wypowiedział wojnę Chinom, więc to jest dobrze. Chiny mają bardzo dużo przeciwników. Okej, dobrze, przebijamy się, odbijamy nasze tereny. Tutaj wchodzimy tak, tak, tak i tak. Wchodzimy już do środka. Bardzo mnie zastanawia, gdzie te 15 tysięcy wojsk się podziała. Tutaj plądrujemy i tutaj wysyłamy wojska. Dobrze, przejęliśmy ten taki coś, więc dobrze. Tutaj wchodzimy i szczerze wygląda to bardzo dobrze. Wojska nasze tu, gdzie znikły tutaj z południa. Bardzo niedużo zostało Chinów, więc mam nadzieję, że tutaj to podbijemy.
O kurde. Desant nam robią na tył. Dobra, nie będę tam wysyłał tych. Te wezmę. Ale to nie starczy w sumie. Dobrze, muszę wysłać z frontu. No i przejmujemy tutaj. Tutaj nam uciekają trochę, ale spokojnie, zaraz ich złapiemy i mamy 92%. Więc to się może udać. Wchodzimy i mamy 100%. Let's go. Tutaj bierzemy Chiny jako wasala. Nie, najpierw zobaczymy, co Indie zrobią z Chinami. Indie mają pokój. Tutaj ich mam parę prowincji, więc wysyłamy nasze wojska tam, oczywiście. Tutaj tworzymy port i lecimy. Tutaj prosimy Nepal o dostęp wojskowy. Zgodzili się, więc wchodzimy i przejmujemy. Boom! Bierzemy Chiny jako wasala i bierzemy tam sobie tą prowincję. Anektujemy całe Chiny i się zgodzili i mamy całe Chiny. Zobaczcie teraz, jaka potężna Polska. Polska przejmuje całe uniwersum.